Witajcie! Czy widzieliście kiedyś ogromną rezydencję z wybitymi oknami i ścianami pokrytymi graffiti? Czy zastanawialiście się kiedyś, dlaczego jest opuszczona? Niektóre ogromne, zapomniane domy można przekształcić w luksusowe mieszkania, ale mimo ich zniszczonego stanu wciąż żąda się za nie ogromnych sum pieniędzy. Nawet gdybyś mógł je kupić, niektóre domy skrywają tajemnice, które mogą zniechęcić nabywców. Przyjrzyjmy się niektórym z najbardziej niesamowitych, opuszczonych rezydencji na świecie. Castello Diga. Jeśli chciałbyś mieszkać w autentycznej fortecy, posiadasz milion dwieście tysięcy dolarów i nie masz nic przeciwko przeprowadzce do wspaniałego regionu Ragusa na Sycylii, to marzenie mogłoby stać się rzeczywistością. Opuszczony Castello Diga ma powierzchnię dwóch tysięcy metrów kwadratowych i mieści szereg budynków, w tym kościół i różne budynki gospodarcze. Jak prawdziwa forteca wyposażona jest w wieże, z których można podziwiać jej siedemnaście akrów ziemi. Ale jak pewnie zauważyliście, wnętrze jest nieco zniszczone, więc ten niezbyt piękny zamek będzie potrzebował sporo pieniędzy. Eksperci zajmujący się naprawą zamków twierdzą, że odbudowa takich struktur kosztuje sześć tysięcy dolarów za metr kwadratowy. Chociaż Castello Diga wydaje się być bardzo niedrogą fortecą z adekwatną ceną, jej renowacja może kosztować około dwunastu milionów dolarów, co jest naprawdę królewską ceną dla tego mini królestwa. Coombe Park. Coombe Park Mansion w pobliżu Tamizy w Anglii mieści się na stu dwudziestopięcioakrowej posiadłości. Może pomieścić dwa tysiące kortów tenisowych, ale jest też odpowiednio wyceniony. Dziewiętnastowieczny budynek został wyremontowany w latach osiemdziesiątych ubiegłego wieku, ale właściciele zbankrutowali i sądownie go skonfiskowano. Wnętrze rezydencji jest kapsułą czasu. W sześciu sypialniach nadal są zasłony i wezgłowia w kwiaty, w pięciu łazienkach są wystawne, złocone dodatki, a duże, kręcone schody prowadzą do pokoi w różnych stylach. Jednak niewątpliwą atrakcją tego miejsca jest opuszczony, kryty basen ozdobiony freskami i mozaikami. Biorąc pod uwagę, że rezydencja jest pusta od około trzydziestu lat, ale jest zarządzana przez lokalną gminę, jest w wyjątkowo dobrym stanie, chociaż inne części, takie jak domek dla łodzi i odkryty basen, są gorzej zachowane. W dwa tysiące piętnastym roku został wystawiony na sprzedaż za niebotyczną kwotę dziesięciu milionów funtów, co w przeliczeniu daje piętnaście milionów dolarów. Podobnie jak jej styl, cena tej rezydencji jest również dość ekscentryczna, biorąc pod uwagę, że pięćdziesięciohektarowy park nie jest na sprzedaż.
Kompleks Scottsdale. W dwa tysiące dwunastym roku przedsiębiorca Jason Hopp zabrał się za budowę szalonego kompleksu Scottsdale w Arizonie. Miał to być raj na prawie dziesięciu tysiącach metrów kwadratowych z dziewięcioma budynkami, sztuczną rzeką, krytymi garażami i krytą kręgielnią oraz dziwnym wyborem projektu. Wszystko to było też połączone tunelami. Co dokładnie Hopp chciał zbudować, niestety nigdy się nie dowiemy, ponieważ wszystkie marzenia legły w gruzach, gdy jego firma została uwikłana w skandal. Oszukała tysiące ludzi na pieniądze. I chociaż pozwy, które spadły na Hoppa, zostały rozstrzygnięte w tym samym roku, budowa rezydencji nie została wznowiona. Cały niedokończony kompleks został sprzedany za pięć milionów dolarów i wygląda na to, że od tego czasu nikt nie miał na tyle odwagi lub głupoty, aby dokończyć projekt. Na zdjęciach widać, że kompleks stoi opuszczony i nie ma nawet dachu. Co ciekawe, teren ten jest obecnie notowany na portalach nieruchomościowych za zaledwie milion sześćset tysięcy dolarów, co stanowi ułamek pierwotnej wartości kompleksu. Jeśli wkrótce nikt go nie kupi, będzie skazany na rozbiórkę. Amerykański Wersal. Ta rezydencja o powierzchni ośmiu tysięcy metrów kwadratowych w Windermere jest około dziewięciu razy większa od sąsiednich domów. Budowa tej rezydencji trwała ponad siedemnaście lat i przez większość tego czasu pozostawała zaniedbana. Jej właściciele, milionerzy Jackie Siegel i jej mąż David Siegel, zostali mocno dotknięci kryzysem w dwa tysiące ósmym roku. Ograniczali wydatki, więc budowa wymarzonego domu została wstrzymana. Od ponad czterech lat ta rezydencja, która będzie miała trzydzieści łazienek, czternaście sypialni i dziewięć kuchni, stoi pusta. Oczywiście nie dorównuje ona prawdziwemu Wersalowi, ale czy Maria Antonina mogła pochwalić się krytym lodowiskiem, garażem na trzydzieści samochodów lub dziewięciometrową kopułą za pół miliona dolarów? Jednak z powodu kryzysu finansowego dom musiał zostać wystawiony na sprzedaż. Mimo że został ukończony w gdzieś około dwóch trzecich roku, cena wywoławcza wynosiła siedemdziesiąt pięć milionów dolarów. Nabywców nie było i obniżono cenę do sześćdziesięciu pięciu milionów dolarów, ale nie przyniosło to żadnych rezultatów. Po poprawie sytuacji finansowej budowa została wznowiona, a Siegelowie mają nadzieję, że po jej ukończeniu dom zostanie wyceniony na ponad sto milionów dolarów. To dowód na to, że za pieniądze można kupić prawie wszystko, oprócz dobrego smaku. Kinmel Hall. Jeśli uważasz, że ten Wersal za sto milionów dolarów jest krzykliwy, musisz zobaczyć walijski Wersal, który kosztował znacznie mniej niż amerykański i został kupiony za mniej niż dwa miliony dolarów w dwa tysiące jedenastym roku.
Ta studwudziestodwupokojowa rezydencja została zbudowana w tysiąc osiemset siedemdziesiątym szóstym roku. Posiada pięćdziesiąt sypialni dla gości i sześćdziesiąt pokoi dla pokojówek, tak aby każdy gość mógł być obsłużony indywidualnie. Czy możesz sobie wyobrazić przyjęcia, które odbywały się w tych ogromnych salach dla ważnych ludzi, którzy wchodzili po tych imponujących schodach? Przez lata mieściła się tu szkoła dla chłopców, uzdrowisko, a nawet szpital wojskowy, ale w dwa tysiące jedenastym roku został opuszczony. Następnie w dwa tysiące dwudziestym roku firma właściciela została oskarżona o nieuprawnione prace przy zabytkowym budynku, a sąd wstrzymał jego renowację. Im więcej rezydencja siedzi bezczynnie, tym bardziej traci na wartości, a wkrótce może być z powrotem wprowadzona na rynek, bo inaczej budynek popadnie w ruinę, a jego liczne pokoje zostaną bez właściciela. Pałac bambusowy. Widzieliśmy już amerykański i walijski Wersal, a teraz czas przyjrzeć się afrykańskiemu. Ten zrujnowany raj w dżungli w wiosce przodków Gbadolite należał do prezydenta Mobutu, byłego władcy Demokratycznej Republiki Konga. W latach siedemdziesiątych wydał na swój kompleks pałacowy około stu trzydziestu milionów dolarów i jak można sobie wyobrazić, nie skąpił na żadne luksusy w tej rezydencji. Ten wytworny pałac miał dwieście ton marmuru, drogie złocone okna, królewskich rozmiarów basen, a nawet park zabaw, w którym mieszkały indyjskie tygrysy, ale teraz trudno sobie to wszystko wyobrazić, patrząc na ruiny, które po nim pozostały. Faktem jest, że kiedy trzydziestodwuletnia dyktatura została obalona w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym siódmym roku, Mobutu zagarnął szacunkowo piętnaście miliardów dolarów i uciekł do Maroka, gdzie zmarł w tym samym roku. Szabrownicy i rabusie zabrali z pałacu prawie wszystko. Pozostawiono tylko najcięższe przedmioty, takie jak olbrzymie kryształowe żyrandole, których szabrownicy nie tknęli. Cały pałac z luksusowej rezydencji zamienił się w splądrowaną ruinę, z której usunięto nawet jedwabne obicia ścian, dlatego sprzedaż tej nieruchomości nie wchodziła w rachubę. Castello di Sammezzano. Miejsce wygląda przepięknie i aż trudno uwierzyć, że w ogóle było opuszczone, ale to prawda. Castello di Sammezzano rzeczywiście od trzydziestu lat zbiera kurz na toskańskich wzgórzach w pobliżu Florencji. Zbudowany czterysta lat temu na sześćdziesięciu pięciu akrach zalesionej posiadłości, ten ekscentryczny zamek ma powierzchnię pięć i pół tysiąca metrów kwadratowych. To wielkość boiska do futbolu amerykańskiego, ale nie odważyłbym się grać w tych zdobionych pomieszczeniach, ani w ogóle niczego w nich dotykać. Ich odrestaurowanie pod koniec dziewiętnastego wieku zajęło trzydzieści sześć lat.
Jest tu pokój pomalowany na kształt pawia, komnaty stalaktytowe z niezwykłym sufitem oraz biała sala, która wygląda, jakby została przeniesiona z Taj Mahal. W zamku znajduje się trzysta sześćdziesiąt pięć pokoi, a każdy z nich ma swój własny niepowtarzalny wystrój, więc na każdy dzień dostajesz jeden pokój. W latach siedemdziesiątych budynek został przekształcony w hotel, ale koszty utrzymania znacznie przewyższały dochody, więc został zamknięty. W dwa tysiące osiemnastym roku zamek został jednak sprzedany za prawie dziewiętnaście milionów dolarów. Miejmy nadzieję, że nabywca będzie miał wystarczająco dużo pieniędzy, aby utrzymać zamek w dobrym stanie. Peter Grant's Mansion. Posiadłość o powierzchni sześciu tysięcy metrów kwadratowych, opuszczona i niszczejąca, położona nad brzegiem malowniczego jeziora Temiskaming w północnym Ontario w Kanadzie. Ma mieć działający wodospad, latarnię morską, pole golfowe, pawilon żeglarski, kort do squasha i dwa baseny. Kosztowny projekt nie stanowił problemu dla Petera Granta, biznesmena z branży drzewnej. Potentat był na osiemdziesiątym siódmym miejscu najbogatszych ludzi w Kanadzie na początku dwudziestego pierwszego wieku z majątkiem czterystu milionów dolarów. Jednak kiedy jego megarezydencja była już prawie ukończona, nastąpił kryzys finansowy w dwa tysiące ósmym roku. Wówczas budowa została wstrzymana, a w dwa tysiące dziesiątym roku nieruchomość została sprzedana za dwadzieścia pięć milionów dolarów. Od tego czasu budynek z krętymi schodami, zakrzywionymi ścianami i oknami od podłogi do sufitu został pozostawiony przez nowych właścicieli na pastwę natury i wandali. Nie wiadomo, kto dokładnie jest teraz właścicielem największej kanadyjskiej rezydencji, ale jedno jest pewne. Właściciel nie przejmuje się zbytnio tym, że budynek niszczeje. Jest oczkiem w głowie miejscowego burmistrza, a właściciel od kilku lat nie płaci gminie podatku od siedemnastu hektarów ziemi. Dwór prawdopodobnie będzie szukał dla siebie nowego właściciela. The Howey Mansion. Zarośnięty, brudny, zniszczony The Howey Mansion wyglądał kiedyś bardziej jak koszmar niż dom marzeń. Zbudowany w tysiąc dziewięćset dwudziestym siódmym roku, dwudziestopokojowy, o powierzchni sześciuset siedemdziesięciu metrów kwadratowych, dwór kosztował dwieście pięćdziesiąt tysięcy dolarów. Dziś byłoby to trzy miliony siedemset tysięcy, ale stopniowo wiek rezydencji zaczął dawać się we znaki. Z powodu złej konserwacji miejsce to opanowała roślinność, a staw pokryły ciemne glony. Elementy takie jak gigantyczne kominki i zabytkowe drewniane drzwi nigdy nie były czyszczone ani naprawiane i pozostały brudne. W dwa tysiące piątym roku właściciel rezydencji stracił ją z powodu złej inwestycji. Eksperci twierdzą, że rezydencja była wówczas warta dwa miliony dolarów, ale na jej naprawę i odrestaurowanie potrzeba było co najmniej półtora miliona dolarów. Nikt nie spieszył się z jej kupnem i przez ponad dwanaście lat stała opuszczona.
Później, po pewnych problemach prawnych, został wystawiony za czterysta osiemdziesiąt tysięcy dolarów, zaledwie trzynaście procent jego pierwotnej wartości. W dwa tysiące siedemnastym roku został kupiony i odrestaurowany. Teraz The Howey Mansion został przywrócony do dawnej świetności, a opuszczony dom zamienił się w magiczne miejsce przyjęć weselnych. Widzicie, drodzy przyjaciele, nawet opuszczone budynki takie jak te mają szansę na drugie życie, jeśli tylko wpadną w dobre ręce. To wszystko na dziś. Pamiętaj, aby polubić ten film i jeśli uważasz go za interesujący, skomentuj. I do zobaczenia wkrótce.